Niepowtarzalny, roztańczony.
Wyjątkowy. Dobry wieczór paniom.
Dobry wieczór panom. Dobry wieczór państwu.
Dobry wieczór Państwu. Witamy serdecznie na dzisiejszym balu panią dyrektor Jolantę Konopko,
Panią wicedyrektor Agnieszkę Swatek
szanowne grono pedagogiczne i rodziców.
oraz was, koleżanki i koledzy.
W tak ważnej dla nas chwili chcielibyśmy podziękować wszystkim za to, że towarzyszyli nam przez lata nauki w szkole.
Dziękujemy szanownej dyrekcji za to, że mieliśmy możliwość kształcenia się w tak dogodnych warunkach, za opiekę i troskę okazaną w czasie naszej edukacji.
8 lat wspólnej nauki minęło nam zadziwiająco szybko. W szkolnej rzeczywistości, trudach pracy i radościach sukcesów towarzyszyliście nam zawsze wy, drodzy nauczyciele. Doceniamy trud, jaki włożyliście w nasze nauczanie. Pragniemy podziękować za przekazaną wiedzę, za waszą wyrozumiałość i cierpliwość.
Szczególne podziękowania należą się naszym wychowawczyniom, które zawsze starały się służyć nam pomocą, obdarzały zrozumieniem i towarzyszyły we wspólnej wędrówce.
Gorące podziękowania należą się naszym rodzicom, którzy nie tylko dzisiaj, nie tylko przez 8 lat nauki w szkole podstawowej, ale przez całe życie byli przy nas. Wspierają nas swoją radą, pomagają, dodają otuchy, są wyrozumiali, cierpliwi i zachęcają nas do pokonywania przeszkód. Kochani rodzice, żadne słowa, wywody, długie mowy nie wyrażą tego, co czujemy.
Przez 8 lat nie szczędziliśmy naszych wysiłków. Zdobywaliśmy wiedzę, pracowaliśmy, by osiągnąć wyznaczone cele.
Dzisiejszego wieczoru pragniemy odłożyć na bok wszelkie troski i zmartwienia, by naszym udziałem stała się dobra zabawa.
Abyśmy mogli ją rozpocząć, prosimy panią dyrektor o oficjalne otwarcie.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie wszystkich witam na dzisiejszym balu ósmoklasistów. Serdecznie witam grono pedagogiczne, rodziców, wszystkich pracowników szkoły i Was, drodzy uczniowie. Dziękuję bardzo za zaproszenie nas na dzisiejszy bal. Dzisiejszy wieczór jest wyjątkowy, Pełen magii. Jest okazją również do wspomnień. Przez te 8 lat, które spędziliście w naszej szkole, mogliśmy podziwiać, jak dorastacie, jak zdobywacie nowe kompetencje i umiejętności, jak rozwijacie swoje zainteresowania i pasje. Był to czas, gdy mogliśmy się cieszyć z Waszych sukcesów i osiągnięć. Ale jeszcze przed Wami są kolejne wyzwania, a mianowicie egzamin ósmoklasisty. I wierzymy, że wypadnie on bardzo dobrze i będziecie usatysfakcjonowani ze swoich wyników. Chciałam w tym momencie bardzo serdecznie podziękować Waszym wychowawcom, pani Dorocie Wowczuk i pani Dorocie Augustyniak, jak również wszystkim nauczycielom, którzy przez te 8 lat nie szczędzili właśnie trudu, cierpliwości i ogromnego zaangażowania w Wasze przygotowanie do podejmowania kolejnych wyzwań edukacyjnych, rozwijania swoich zainteresowań. W tym momencie też chciałam bardzo serdecznie podziękować Waszym rodzicom za to wsparcie, za cierpliwość, za wyrozumiałość, za wspólne podejmowane różne działania na rzecz naszej szkoły i również Was, drodzy uczniowie. Te 8 lat bardzo szybko minęły. Mam nadzieję, że kończąc naszą szkołę, wykorzystacie wszystkie przekazane Wam wartości, umiejętności i Wasza dalsza kariera zawodowa będzie dla Was ogromnym sukcesem i będziecie pamiętali o naszej szkole i opowiadali nam, jak potoczyły się wasze drogi życiowe. Życzymy Wam, żebyście spełnili wszystkie swoje oczekiwania, marzenia, żeby na Waszej drodze pojawiali się tylko sami wspaniali ludzie, żeby Wasze przyjaźnie nawiązane tutaj w naszej szkole trwały przez całe życie, żebyście się też zawsze wspierali. Tego Wam bardzo życzymy. I cóż, no ten dzisiejszy wieczór Należałoby określić, że jest to jeden z wyjątkowych wieczorów i chcielibyśmy, żeby on zapadł w waszej pamięci jako jeden może z najważniejszych, najwspanialszych, najradośniejszych. Tego życzymy. Życzę udanej, wspaniałej zabawy i myślę, że jest to ten właśnie moment, w którym należałoby wypowiedzieć te magiczne słowa. Poloneza, czas rozpocząć.
Słuchajcie, ósma klasa, Szkoła Podstawowa nr 3 imienia Adama Mickiewicza w Chełmie.